Siedzący tryb życia niszczy nasze zdrowie powoli, ale skutecznie. Nasze ciała nie są stworzone do tego, aby przez wiele godzin siedzieć. Wymagają ruchu, wymagają aktywności do tego, aby funkcjonować poprawnie. Żyjemy w czasach, w których często jesteśmy zmuszeni do tego, aby siedzieć przez wiele godzin, a na dłuższy trening możemy nie mieć ochoty, może nam się nie chcieć lub może po prostu nie być takiej możliwości. Co prawda zaleca się, aby ćwiczyć w dłuższych odcinkach czasu, ale nawet kilkuminutowy rozruch, wstanie na kilka minut z pozycji siedzącej może sprawić, że zniwelujemy naprawdę wiele negatywnych skutków siedzenia. Możemy oczywiście zamienić nasze krzesła na piłkę albo pracować na stojąco, ale to i tak nie daje takich efektów jak aktywne rozruszanie całego ciała. Przygotowałem dla Ciebie kilka krótkich zestawów ćwiczeń, które możesz wykonywać podczas przerw od pracy siedzącej. Po prostu znajdź kilka minut, na przykład co dwie, co trzy godziny, odrobinę miejsca i wykonaj taki zestaw ćwiczeń. To pozwoli zredukować ryzyko bolących stawów, bolącego kręgosłupa, zwiększy Twoją ogólną mobilność, poprawi samopoczucie, być może doda Ci energii i na pewno zredukuje ryzyko wielu chorób cywilizacyjnych. W opisie do tego odcinka znajdziesz link do pełnego poradnika, w którym będzie zamieszczone więcej informacji o tym, jak możesz wykorzystywać wszystkie te kilkuminutowe rozruchy. Jeśli jesteś twórcą, trenerem, instruktorem i chcesz, nagraj swój zestaw ćwiczeń dedykowany na przykład dla osób z nadwagą, dla osób mających hantel lub piłkę, a ja zamieszczę go do tego poradnika. Z czasem będę dodawać jeszcze więcej takich krótkich zestawów i sugeruję Ci wykonywanie ich w sposób naprzemienny, a tak, aby nie powtarzać za każdym razem tego samego zestawu ćwiczeń. Po prostu jeżeli widzisz na stronie cztery różne zestawy, to wykonuj pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty w dowolny sposób. Możesz na przykład jednego dnia wykonywać tylko ten jeden, drugiego dnia tylko ten drugi, albo każdego dnia co dwie, co trzy godziny mieszać sobie te zestawy, czyli wykonać najpierw pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pamiętaj jeszcze tylko, że te nagrania to tylko przykłady. Możesz dowolnie modyfikować ich długość, możesz zmieniać ćwiczenia, które tam są. Dostosuj to do siebie, tak żeby nie było wymówek. A teraz odsyłam Cię do linku w opisie, do tego całego poradnika i życzę powodzenia w ćwiczeniach. Pozdrawiam.